Historia Michelle Leng opowiada o strasznym końcu młodej kobiety, która próbowała rozpocząć nowe życie tysiące kilometrów od domu, w miejscu, które powinno być dla niej najbezpieczniejsze. Michelle Leng urodziła się w chińskim mieście Chengdu i dorastała jako jedynaczka. W 2008 roku straciła ojca, gdy była jeszcze bardzo młoda, a strata ta pozostawiła głęboki ślad w jej życiu. Po śmierci ojca więź między nią a matką May stała się jeszcze silniejsza. Matka zawsze opisywała Michelle jako osobę niezwykle współczującą i bardzo wrażliwą na uczucia innych. Mimo własnych problemów nigdy nie rezygnowała z pomagania innym. Nawet gdy była zestresowana lub smutna, starała się tego nie okazywać i wyglądała na silną. W 2011 roku Michelle podjęła decyzję, która całkowicie zmieniła jej życie. Postanowiła wyjechać na studia do Australii. Ta decyzja wymagała od niej ogromnej odwagi. Jej matka była zaniepokojona, ale wiedząc, że córka chce się rozwijać, wsparła ją. Całe swoje oszczędności przeznaczyła na edukację Michelle i jej nowe życie. Michelle zaraz po przybyciu do Australii rozpoczęła pracę i większość zarobionych pieniędzy wysyłała matce. Swoje potrzeby stawiała na drugim planie, a komfort matki przedkładała nad wszystko inne. Przeprowadzka do krewnych mieszkających w Australii była dla niej wielką szansą. Miejsce to wydawało się bezpieczne, znajome i spokojne jak dom. Nikt jednak nie wiedział, że z czasem w tym domu ujawni się straszna prawda i że życie Michelle dobiegnie tu końca. Michelle, gdy przyzwyczajała się do życia w Australii, jej życie powoli zaczęło się układać. Mieszkała w dzielnicy Campbelltown, w domu swojej ciotki, wujka i kuzyna. Dom ten był dla niej nie tylko miejscem zakwaterowania, ale także przestrzenią, w której czuła się bezpiecznie, mimo że była z dala od rodziny. Dostosowała się do życia uniwersyteckiego, osiągała dobre wyniki w nauce i miała małą, ale zgraną grupę przyjaciół. Łatwo nawiązywała kontakty z ludźmi, była cicha, ale serdeczna, dzięki czemu wszyscy ją lubili. Mimo że mieszkała w Australii od 5 lat, nie zerwała więzi z matką. Rozmawiały prawie codziennie, dzieląc się nawet najdrobniejszymi szczegółami swojego życia. W życiu akademickim również osiągała stabilne postępy. Po ukończeniu studiów na kierunku biznesowym na University of Technology, Sydney rozpoczęła naukę w Sydney Institute of Interpreting and Translation. Miała jasne plany na przyszłość, a ich centralnym punktem było stworzenie lepszego życia zarówno dla siebie, jak i dla matki. Pracowała, studiowała, a w wolnym czasie spotykała się z przyjaciółmi. Była aktywna w mediach społecznościowych, często publikowała zdjęcia z miejsc, które odwiedzała, pokazując, że jest zadowolona ze swojego życia. Dla osób, które ją znały, w życiu Michelle nie było nic niezwykłego. Z zewnątrz wszystko wyglądało w porządku. Michelle czuła się bezpieczna i nigdy nie wspomniała nikomu o żadnych problemach w domu, w którym mieszkała.
Zarówno jej rodzina, jak i przyjaciele uważali, że jest zadowolona ze swojego życia. Jednak nikt nie znał prawdy. Miejsce, w którym Michelle była najbardziej bezbronna, było w rzeczywistości miejscem, w którym czuła się najbezpieczniej. Nikt nie przypuszczał, że pewnego dnia ten porządek zostanie nagle i nieodwracalnie zakłócony. Czwartek 21 kwietnia 2016 roku był dla Michelle zwyczajnym dniem. Po południu była na uniwersytecie i spędzała czas z kilkoma przyjaciółmi. Jak zwykle była spokojna, w dobrym nastroju i nie zachowywała się w żaden dziwny sposób. Żegnając się z przyjaciółmi przed uniwersytetem, powiedziała, że idzie na zakupy. Wsiadając do autobusu, uśmiechnęła się, a przyjaciele pożegnali ją. Było to ich ostatnie spotkanie z Michelle. Pojechała do centrum miasta i przez jakiś czas spacerowała po Pitt Street Mall. Kamery bezpieczeństwa wyraźnie pokazały, że sama odwiedzała sklepy. Rozglądała się dookoła i nikt jej nie śledził. Miała na sobie dżinsy, szary bluzkę z długimi rękawami i czerwone torby na ramieniu. Na nagraniach nie widać było ani paniki, ani niepokoju. W miarę upływu czasu zakończyła zakupy, napiła się czegoś, a następnie wsiadła do pociągu. Po południu wysiadła na stacji Campbelltown i udała się do domu. Do tego momentu wszystko było normalne. Michelle przez cały dzień wymieniała wiadomości ze swoimi przyjaciółmi. Jednak po godzinach wieczornych nagle zapadła cisza. Nie można było dodzwonić się na jej telefon. Nie pojawiały się jej zwyczajowe posty w mediach społecznościowych. Nie było śladu po Michelle, która zazwyczaj była bardzo aktywna. Kiedy następnego dnia nie pojawiła się na uniwersytecie, jej przyjaciele zaczęli się niepokoić, ale nikt nie sądził, że może to być coś poważnego. W końcu ludzie czasami znikają, wyłączają telefony lub wyjeżdżają gdzieś bez uprzedzenia. Jednak ta cisza nie pasowała do Michelle. Mimo upływu dni nadal nie było żadnych wiadomości od Michelle. Czwartego dnia wraz z powrotem ciotki z weekendu zrozumiano powagę sytuacji. Ciotka, która po powrocie do domu zauważyła nieobecność Michelle, natychmiast zgłosiła się na policję. Fakt, że do tego momentu nikt nie zgłosił oficjalnego zaginięcia, sprawił, że czas działał na ich niekorzyść. Policja natychmiast po zgłoszeniu zaginięcia rozpoczęła dochodzenie i zbadała miejsca, w których Michelle była ostatnio widziana. W tym samym czasie, wiele kilometrów od miejsca zdarzenia, wpłynęło kolejne zgłoszenie. Na wybrzeżu Nowej Południowej Walii, w okolicy Snapper Point, znanej ze skał i silnych fal, turysta zauważył nieruchomą postać w wodzie. Po zbliżeniu się okazało się, że nie była to osoba pływająca, ale leżące twarzą do wody ciało.
Na miejsce zdarzenia wezwano ekipy ratownicze, a ratownik medyczny został przetransportowany helikopterem nad wodę. Znaleziona osoba była młodą kobietą, która straciła życie. Nie była to jednak zwykła śmierć. Ciało kobiety było całkowicie nagie i miało prawie 40 ran kłutych. Najbardziej śmiertelna rana znajdowała się na szyi. Rany na ciele wyraźnie wskazywały, że do ostatniej chwili próbowała się bronić. Policja oświadczyła, że ciało nie zostało wyrzucone przez falę, ale zostało celowo pozostawione w tym miejscu. Ta młoda kobieta, której tożsamość nie była jeszcze znana, zaczęła być nazywana w prasie Snapper Point Jane Doe. W tym czasie nikt nie wiedział jeszcze na pewno, że to straszne odkrycie ma związek z zaginięciem Michelle Leng kilka dni wcześniej. Jednak wkrótce te dwie historie połączyła jedna straszna prawda. Tożsamość młodej kobiety znalezionej w Snapper Point była dla policji najpilniejszą kwestią. W pierwszych oświadczeniach podano, że ciało należało do kobiety w wieku od 20 do 35 lat, pochodzenia azjatyckiego. Nie miała na sobie żadnych ubrań, biżuterii ani przedmiotów, które mogłyby pomóc w ustaleniu jej tożsamości. Na jej ciele nie znaleziono żadnych charakterystycznych tatuaży ani znaków szczególnych, co utrudniało ustalenie tożsamości. Policja poprosiła opinię publiczną o pomoc, udostępniając komputerowo przygotowany szkic twarzy i nadając kobiecie tymczasową nazwę Snapper Point Jane Doe. Gdy zdjęcia te pojawiły się w mediach, użytkownicy mediów społecznościowych zaczęli zwracać uwagę na pewne podobieństwa. Podobieństwa między zaginioną od kilku dni Michelle Leng a znalezionym ciałem były zbyt duże, aby je zignorować. Jej przyjaciele i znajomi z uniwersytetu powiedzieli, że patrząc na zdjęcia, mieli złe przeczucia. Wkrótce przeprowadzono testy DNA i potwierdziły się najgorsze obawy. Młoda kobieta znaleziona w Snapper Point była 25-letnią Michelle Leng. Ta wiadomość była druzgocąca dla jej rodziny i przyjaciół. Jej matka, która przyleciała w pośpiechu z Chin do Australii, musiała dowiedzieć się, co stało się z córką. Po ustaleniu tożsamości śledztwo nabrało tempa. Policja przeprowadziła szczegółowe rozmowy ze wszystkimi osobami z najbliższego otoczenia Michelle, w tym z mieszkańcami domu, w którym mieszkała. Dom został dokładnie przeszukany, a rejestry połączeń telefonicznych, nagrania z kamer i dane cyfrowe zostały szczegółowo zbadane. Próbowano ustalić, co Michelle robiła w ostatnich godzinach swojego życia. Właśnie wtedy policja zwróciła uwagę na pojazd zarejestrowany przez kamery. Kilka godzin przed znalezieniem ciała Michelle, pojazd ten jechał w kierunku Parku Narodowego. W wyniku przeprowadzonych badań ustalono, że pojazd należał do Dereka, szwagra Michelle. Ta informacja zaszokowała wszystkich. Derek był jedną z osób, które zgłosiły zaginięcie Michelle na policję.
Był blisko związany z rodziną i często przebywał w ich domu. Policja zatrzymała Dereka i zbadała jego telefon. Zdjęcia znalezione podczas badania całkowicie zmieniły przebieg śledztwa. W telefonie znajdowały się zdjęcia Michelle związanej i zakneblowanej w swoim łóżku. Wyraz strachu na jej twarzy utkwił w pamięci policjantów prowadzących śledztwo. Teraz było już pewne, że morderstwo nie było dziełem osoby z zewnątrz, ale kogoś z domu. Okazało się, że Michelle została wciągnięta w straszny koszmar w miejscu, któremu ufała najbardziej, kiedy była najbardziej bezbronna. W miarę postępów śledztwa powoli zaczęły wychodzić na jaw szczegóły dotyczące tego, co spotkało Michelle po powrocie do domu. Po zebraniu nagrań z kamer bezpieczeństwa i rejestrów połączeń telefonicznych, policja doszła do wniosku, że Michelle została zaatakowana zaraz po powrocie do domu. Tego dnia nikogo nie było w domu, co stworzyło sprzyjające warunki dla napastnika. Michelle została złapana w swoim pokoju, związano jej ręce, zakneblowano usta i całkowicie pozbawiono możliwości obrony. Najbardziej przerażające było to, że wszystko to wydarzyło się w domu, w którym czuła się bezpieczna. Policja nie była w stanie ustalić, jak długo Michelle była przetrzymywana przy życiu. Jednak zebrane dowody wskazywały, że mogła być przetrzymywana przez wiele godzin, a nawet dni. Wydaje się, że w tym czasie była poddawana ciężkiej przemocy fizycznej i psychicznej. W pewnym momencie do domu przyszedł jej kuzyn. Jednak Michelle była związana kilka metrów dalej, a kuzyn nie miał o niczym pojęcia. Ten szczegół pokazuje, jak cicho i potajemnie przebiegało to wydarzenie. Uważa się, że cel ataku był jasny. Policja wyjaśniła, że nie była to spontaniczna wybuch gniewu, ale atak o charakterze seksualnym. Przerażenie, jakiego doświadczyła Michelle, nie ograniczało się tylko do przemocy fizycznej. Kontrola, zastraszanie i całkowita bezradność były częścią tego koszmaru. Michelle nie mogła prosić o pomoc, nie mogła się odezwać i nie miała gdzie uciec. To, co działo się w domu, stało się dla niej torturą, podczas której całkowicie straciła poczucie czasu. Według ustaleń policji Michelle zginęła między czwartkiem 21 kwietnia wieczorem a niedzielą 24 kwietnia rano. W tym czasie napastnik wielokrotnie ją pchnął nożem. Najbardziej śmiertelny cios otrzymała w gardło. Michelle walczyła o życie do ostatniej chwili. Najwyraźniejszym tego dowodem były rany obronne na jej ciele. Po zabójstwie ciało zostało owinięte w folię i rano umieszczone w samochodzie. Napastnik zabrał martwe ciało Michelle i wyruszył w długą podróż. Po drodze śledzono go za pomocą sygnałów z telefonu komórkowego. Ustalono nawet, że przed dotarciem do Snapper Point zatrzymał się, aby kupić przekąskę.
Następnie dotarł do skał i zrzucił ciało Michelle z klifu. Ciekawym i bolesnym szczegółem jest fakt, że Michelle wiele lat temu opublikowała w mediach społecznościowych zdjęcie zrobione w tym miejscu. To, że pełna życia chwila stała się miejscem jej śmierci, było jednym z najbardziej wstrząsających szczegółów sprawy. Po aresztowaniu Derek został postawiony przed sądem, a wniosek o zwolnienie za kaucją został odrzucony. Podczas pierwszych rozpraw milczał, spuszczał głowę i nie okazywał żadnych emocji. W kolejnych miesiącach postawiono mu wiele dodatkowych zarzutów. Do akt sprawy dodano poważne zarzuty, takie jak przetrzymywanie, napaść seksualna i nagrywanie filmów. Podczas procesu rodzina Michelle uczestniczyła w każdej rozprawie. Jej matka z trudem stała na nogach, słuchając opowieści o tym, co spotkało jej córkę. Sprawa ta stała się nie tylko sprawą o morderstwo, ale także żywym dowodem na to, jak można zniszczyć zaufanie. Proces sądowy został zakończony, a Derek skazany na długą karę więzienia. Wszyscy uważali, że sprawa została zamknięta. Jednak po latach nastąpił nieoczekiwany zwrot akcji. W 2019 roku starsza kobieta cierpiąca na demencję, siedząc w swoim domu, znalazła w ręku pamięć USB, której pochodzenia nie pamiętała. Kobieta myślała, że to zabawka. Kiedy jej córka podłączyła pamięć USB do komputera, zobaczyła coś przerażającego i natychmiast zadzwoniła na policję. Zawartość pamięci USB była tak szokująca, że wstrząsnęła nawet zespołami prowadzącymi śledztwo. Znajdowały się na niej filmy i zdjęcia zrobione podczas przetrzymywania Michelle. Na nagraniach wyraźnie widać, że Michelle miała mocno związane ręce, które były posiniaczone i sprawiały jej ogromny ból. Derek przemawiał do kamery, kontynuując swoje ataki, co wskazuje, że tortury były świadome i systematyczne. Nagrania te ujawniły, że skala wydarzeń znacznie wykraczała poza to, co było dotychczas znane. Na pendrive'ie znajdowały się również filmy, na których Derek potajemnie obserwował Michelle i jej pasierbice, nagrywając je podczas snu i kąpieli. Na niektórych nagraniach stwierdzono, że oglądając te filmy, zaspokajał się seksualnie. Policja ustaliła, że część tych plików została usunięta z telefonu Dereka, a zawartość pendrive'a stanowiła nagrania, które ocalały przed próbą zniszczenia dowodów. Nigdy nie wyjaśniono, w jaki sposób pendrive trafił do starszej kobiety. Sytuacja ta dodała sprawie tajemniczy i niepokojący wymiar. Wraz z nowymi dowodami Derekowi postawiono 17 nowych zarzutów. Wśród nich znalazły się bardzo poważne przestępstwa, takie jak ciężkie napaść seksualna i produkcja treści obscenicznych. Matka Michelle prawie zemdlała, gdy dowiedziała się o tych nagraniach.
Dowiedzenie się o tym, co spotkało jej córkę w tak bezpośredni i dosadny sposób, było dla niej nie do zniesienia. Niedługo potem, po otrzymaniu tych wiadomości, zmarła również babcia Michelle. Dla rodziny ta tragedia stała się koszmarem, który nie kończył się nawet po latach. Derek przyznał się również do nowych zarzutów. Jednak zgodnie z systemem prawnym wyrok za morderstwo wydany w 2017 roku nie mógł zostać zmieniony. Sędzia wyraźnie stwierdził, że gdyby te nagrania były znane podczas pierwszego procesu, Derek otrzymałby karę dożywotniego więzienia. Za nowe przestępstwa wymierzono dodatkową karę, ale miała ona być wykonywana równolegle z obecną karą pozbawienia wolności. Całkowity wymiar kary nie uległ zmianie. Dodano jedynie 2 lata do okresu warunkowego zwolnienia. Wyrok ten był dużym rozczarowaniem dla rodziny Michelle. Sąd nie uznał argumentów Dereka za przekonujące. Twierdził on, że był pod wpływem narkotyków i nie pamięta wydarzeń. Jednak eksperci stwierdzili, że argumenty te zostały wymyślone w celu uniknięcia odpowiedzialności. Sędzia stwierdził, że pomimo twierdzeń Dereka o skrusze, jego słowa nie były szczere, a jego zachowanie świadczyło o głębokim sadyzmie. Opisał go jako osobę, która nadużywała zaufania i działała w sposób zboczony seksualnie. Michelle Leng była młodą kobietą, która tysiące kilometrów stąd chciała zbudować lepszą przyszłość. Straciła życie w domu, w którym czuła się bezpiecznie, wśród ludzi, którym ufała. Dla jej matki strata ta nie była tylko utratą dziecka, ale także zniszczeniem marzeń, nadziei i całego świata matki. Nawet po latach ból ten nie ustąpił. Historia Michelle boleśnie przypomina nam, że największe niebezpieczeństwo może czasami czaić się najbliżej nas, a prawdziwe zaufanie nie jest tak proste, jak nam się wydaje.